Lyoness został założony w dwa tysiące trzecim roku. Po dziesięciu latach firma działa już w ponad czterdziestu krajach i posiada miliony zarejestrowanych uczestników programu. Każdego dnia liczba ta wzrasta. W nadchodzących latach kartę Cashback Lyoness będzie można używać w całej Europie. Także w Ameryce Północnej, Południowej, na Bliskim Wschodzie, w Afryce oraz w rejonie Azji i Pacyfiku Lyoness rozpoczął już swoją działalność. Dzięki temu Lyoness jest odnoszącą największe sukcesy na świecie wspólnotą zakupową.
Die Idee entstand an einem Freitagnachmittag vor vielen Jahren, als ich an der Kasse eines Möbelhauses stand und die nette Dame an der Kasse fragte, ob ich mehr Prozente bekommen könnte.
Pomysł powstał pewnego piątkowego popołudnia przed kilkoma laty, kiedy stałem w sklepie meblowym i zapytałem miłą panią przy kasie, czy mogę otrzymać większą zniżkę. Odpowiedziała, naturalnie może pan otrzymać, jeżeli więcej pan kupi.
Daraufhin sagte sie, natürlich können Sie mehr Prozente bekommen, wenn Sie mehr einkaufen.
A ja zapytałem, czy mogę zrobić to razem z moimi przyjaciółmi i krewnymi.
Und ich fragte, kann ich das auch gemeinsam mit Freunden und Verwandten tun?
Odpowiedziała, dlaczego nie?
Und sie sagte, das geht, dann ist das ein Gruppen- oder ein Sammeleinkauf.
Wtedy jest to zakup grupowy lub łączony. Tak może pan zrobić.
So ist die simple Idee entstanden und heute sind wir die größte Einkaufsgemeinschaft der Welt.
Dzięki temu powstał ten prosty pomysł, a dzisiaj jesteśmy największą wspólnotą zakupową na świecie. Powody tego są oczywiste.
Das hat natürlich auch seinen Grund, denn die Karte, die Registrierung und alle Services sind völlig kostenlos.
Karta, rejestracja i obsługa klienta są całkowicie bezpłatne, a zwrot pieniędzy przy każdym zakupie chciałby otrzymać każdy.
Geld zurück bei jedem Einkauf, das möchte jeder haben.
Lyoness oferuje najwyższą jakość usług, co zostało potwierdzone uzyskaniem certyfikatu I S O oraz I Q net. Ale nie tylko wy czerpiecie korzyści. Z każdym zakupem czynicie coś dobrego, ponieważ część obrotu zakupów dokonywanych z Lyoness zasila automatycznie konto obu fundacji. Child and Family Foundation sfinansowała i zrealizowała dotychczas kilkadziesiąt projektów w wielu krajach. Na przykład wspólny projekt budowy szkoły w Afryce Południowej wraz z Nelsonem Mandelą. Czy renowację szkoły na Filipinach dla ponad czterystu dzieci. Ponadto wiele innych projektów zostało już zrealizowanych. Greenfinity, druga fundacja Lyoness, skupia swe działania wokół tematu, który dotyczy nas wszystkich. Ochrona środowiska i klimatu. Długofalowe projekty dla przyszłości świata. Jako uczestnicy programu Lyoness to właśnie wy, dzięki dokonywanym zakupom, sprawiacie, że jest to możliwe. Wspólne czynienie dobra oraz oszczędzanie gotówki. Na całym świecie Lyoness posiada już dziesiątki tysięcy partnerów handlowych. Czerpać korzyści możecie już w ponad stu pięćdziesięciu tysiącach placówek, a każdego dnia ich liczba ciągle wzrasta.